Obiecałem kilku osobom, że zorganizuję kolejny konkurs, a o tyle, o ile część osób być może mnie zna, to wie, że moje słowo jest ważniejsze od pieniędzy. Więc zapraszam do drugiego konkursu na moim kanale. Ten konkurs będzie konkursem wiedzowym, więc zachęcam do udziału w nim szczególnie osoby, które choć trochę geografią się interesują albo po prostu systematycznie śledzą mój kanał. Konkurs będzie dotyczył dwóch zagadnień. Po pierwsze, mieszkańcy Polski, a po drugie, krajobrazy Polski. I teraz tak, sam konkurs zostanie przeprowadzony online w dwóch rundach. Wymogi uczestnictwa w konkursie są następujące. Zgoda osoby pełnoletniej lub bycie osobą pełnoletnią oraz dostęp do internetu i korzystanie z bezpłatnego programu, który wydaje mi się wszystkim jest dobrze znany i lubiany, czyli Kahoot. Oczywiście można korzystać ze strony internetowej kahoot kropka com albo korzystać z aplikacji. Konkurs odbędzie się szóstego lutego bieżącego roku około godziny dziewiętnastej trzydzieści. Do wygrania jest Atlas Polski wydawnictwa Demart. Sam go używam i polecam i nie mam nic od strony wydawnictwa. Po prostu uważam, że ten produkt jest godny polecenia. Będę również wdzięczny za włączenie subskrypcji i kliknięcie dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych filmów. Wszystkie komentarze są również bardzo mile widziane, szczególnie te pozytywne, albo przynajmniej z konstruktywną krytyką. Dziękuję również za przypięcie łapki w górę pod tym filmem. W trakcie live'a jeszcze raz objaśnię, na czym polega gra i jak się w nią gra. Przygotuję dodatkowo jedno pytanie testowe, aby każdy mógł zobaczyć, jak prosta jest ta gra. Od razu zastrzegam, że nie mam wpływu na problemy techniczne, więc bardzo proszę o wyrozumiałość. Ja ze swojej strony przygotuję po dwa zestawy pytań do obu rund. W razie gdyby pojawił się jakiś większy problem techniczny, to żeby można było zagrać od nowa. Obie rundy będą miały po dziesięć pytań punktowanych. Pierwsza runda będzie dotyczyła tematów z zakresu mieszkańcy Polski, a druga runda z zakresu krajobrazy Polski. Lista filmów, czy też tematów, których ma dotyczyć to zagadnienie, ten konkurs, znajduje się w opisie tego filmu. Ale w opisie znajduje się jeszcze jedna rzecz. Jeśli ktoś ma ochotę, to zamieszczam link do filmu, na którym są złączone wszystkie filmy, których będą dotyczyły pytania konkursowe.
Filmy są podzielone i jest ich, jest zrobiony do nich spis treści, więc nie trzeba oglądać całego filmu. Jeśli ktoś potrzebuje powtórzyć sobie tylko wybrane zagadnienia, to może po prostu kliknąć w odpowiednie miejsce. Film jest ustawiony jako prywatny, więc jeśli ktoś chce przesłać go innej osobie albo po prostu w jakikolwiek sposób z niego korzystać, to proszę bardzo. Mam nadzieję, że zasady są jasne i wszystko wyjaśniłem tak, jak należy. Natomiast jeśli coś byłoby nie do końca zrozumiałego i ktoś miałby jeszcze jakieś pytania, to zachęcam do pisania informacji w komentarzu. Dziękuję bardzo i do usłyszenia i powodzenia.